Seriyan. YouTuber, który w dość krótkim czasie zdobył dużą popularność, między innymi na filmach o Mega Mocnym. I normalnie nie miałbym z tym żadnego problemu. Jego pierwszy film był bardzo dobry, bardzo dobrze zmontowany i nie widziałem żadnego y, miejsca, które byłoby jakkolwiek skopiowane. No ale wtedy zaczęły się jego filmy o Megamind Rules. No i tutaj wszystko się zaczęło. Więc po pierwsze, miniaturka jest prawie całkowicie skopiowana od Just Me Habibi, a wstęp do filmu Seriyana jest praktycznie taki sam jak w filmie zagranicznego twórcy. W sumie sami zobaczcie.
Three hours! Now, in my last video, I give my thoughts and opinions about the new Megamind movie. For those who haven't seen it, I recommend you do, because this video won't make any sense. But if not, all you need to know is that I thought it was fucking shit! Megamind two is a disgrace to the original, and I wish that it ended there. But unfortunately, as I mentioned in the video, there is a Megamind T V show. And I swear to God, bro, the Megamind T V show has gotta be the worst goddamn animated series I've ever seen in my life, okay? I didn't think it was possible, but this pile of dog shit is even worse than the trash-ass Megamind sequel. As a matter of fact, it seems like the entire point of that trash-ass Megamind sequel was to set up an even more trash-ass Megamind show. This shit destroys everything left of the original to the point where there's no way in hell you could even call it a Megamind adaptation. There are eight episodes to get through, so fuck it, let's just start with...
Tak wyglądał film o Mega Mocnym w dwa tysiące dziesiątym. A tak wygląda film o Mega Mocnym w dwa tysiące dwudziestym czwartym. W moim pierwszym wideo wyraziłem swoją opinię o nowym filmie o Mega Mocnym. Dla tych, co nie widzieli mojego wideo, wszystko, co musicie wiedzieć, to uważam, że to było jebane gówno! A teraz się okazuje, że jeszcze są trzy godziny tej abominacji, bo ten film tak naprawdę był odcinkiem pilotażowym do serialu. I po Mega Mocnym dwa naprawdę nie sądziłem, że da się stworzyć coś gorszego, ale okazuje się, że jednak im się udało. To gówno tak zniszczyło w sumie wszystko związane z Mega Mocnym, że nie ma opcji, żeby nazwać to kontynuacją pierwszego filmu. Więc nawet nie wiem, czy uda mi się obejrzeć całość bez trwałych uszkodzeń mózgu. No ale okej, miejmy już to za sobą.
No, jak widać, podobieństwo tych filmów jest bardzo duże, a nawet muzyka w tle jest prawie taka sama. Możecie sobie pomyśleć, że to jest jedyny taki fragment. No ale niestety to dopiero pierwszy z wielu.
Say, banana lama ding dong! <laughs> Post that on your soc and you'll get buku engagements.
Nobody fucking talks like this. It's the most cringe, out of touch old person's idea of what young people sound and act like. Overly obnoxious cameras, wacky, hip, internet, dude, monkey.
Dude Monkey, który jest taki super na czasie, mówi na social media sosh. I generalnie przez cały serial postacie mówią tak, jakby twoi rodzice próbowali nauczyć się młodzieżowego słowa roku i przy okazji stworzyć swoje. Ale pewnie teraz tak się mówi, a ja się czepiam.
Also, since I'm being petty, the transition to the scene was absolutely atrocious. They do this little camera pan from right to left, which is supposed to be the transition, but then they cut to something entirely different at the end of the transition, defeating the purpose of the transition. What's the point of panning the camera if you're just gonna cut?
Mamy najgorsze przejście na świecie. Serio, nie żartuję, patrzcie. Dobra, puszczę wam jeszcze raz. Czy wy widzicie, co się stało? Więc zazwyczaj robi się ruch kamerą, żeby przejść płynnie z jednej sceny na drugą, albo po prostu robi cięcie. Jaki jest sens ruchu kamerą, skoro i tak zrobisz cięcie? Okej, już jestem spokojny.
Hey, my wallet! Sup, dude Monkerinos? Pretty much gonna declare myself Metro City's
Where the fuck are the guys that were just behind him? They were running! It takes like a whole ten seconds until the dudes magically reappear and start moving again. The animators are so goddamn lazy that they couldn't even try to fix a mistake like this in the first episode!
I w każdym razie nie wiem, czy widzieliście, ale te ziomeczki z tyłu zrobili sobie jakieś dziesięć sekund przerwy w trakcie pościgu, no ale pewnie się czepiam.
I jakby to pokazałem tylko jakieś trzy przykłady, no bo jakbym pokazał wszystkie, to film trwałby jakieś pół godziny. Ale wystąpiły one na przestrzeni czterech minut. I jakby nie uważam, że te filmy są złe, gdyż ich wykonanie i montaż są bardzo dobrze. No ale niestety scenariusz, połowa żartów to jest prawie tylko kopiuj wklej. Jak już wspomniałem, Seriyan kradł też miniaturki od Just Me Habibi, tutaj macie jeszcze taki jeden przykład. I ostatnią rzeczą, jaką chciałbym dzisiaj poruszyć, jest podejrzane podobieństwo między tematami filmów Seriyana a filmów Miedzińskiego. I uprzedzając komentarze, nie, nie zarzucam tutaj kradzieży, ponieważ ogólne omówienia filmów się bardzo różnią. Jedyne, co zwróciło moją uwagę, to właśnie te same omawiane filmy. No i tutaj na przykład wezmę sobie właśnie Kung Fu Pandę z Brazylii, czy proponowanie filmu o podróbce filmu o pszczołach. Ale żeby nie było, że tylko zarzucam, uważam na przykład, że film o tym chłopcu, który malował z Austrii, był bardzo oryginalnym pomysłem i nie mogłem nigdzie znaleźć tego filmu na polskim przynajmniej YouTubie. Podsumowując, Seriyan skopiował dużą część serii o Megamind Rules oraz mocno inspiruje się filmami Miedzińskiego. Ale na szczęście ta inspiracja zostaje w tej bezpiecznej strefie, czyli po prostu pomysłu na film. No i oczywiście popełnił bardzo duży błąd, y, kopiując te filmy od Just Me Habibi, ale patrząc na jego nowsze filmy, tworzy bardzo dobry content i myślę, że na spokojnie można mu przebaczyć. Więc ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.